Skrzypi wóz, wielki mróz, wielki mróz na ziemi. Skrzypi wóz, wielki mróz, wielki mróz na ziemi. Trzej królowie jadą, złoto mirrę kładą, hej kolęda, kolęda. Trzej królowie jadą,
Złoto mirrę kładą, hej kolęda, kolęda. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.
Amen.
Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Być prorokiem to objawić światu Boga i Jego wolę. Ewangelie ukazują Jezusa jako proroka przemawiającego w imieniu Boga. Udział w niedzielnej Eucharystii przypomina nam, że i my przez sakrament chrztu mamy mieć udział w tej prorockiej misji naszego Zbawiciela. Podczas tej mszy świętej polecam miłosierdziu Bożemu świętej pamięci Łucję w rocznicę śmierci oraz Franciszka i Franciszka. Za to, że nie zawsze pamiętamy o tym, by być prorokiem, by głosić innym Chrystusa, za to, że nie zawsze chcemy podjąć się tej misji, przepraszajmy teraz Pana Boga.
Panie, zmiłuj się.
Panie, zmiłuj się
nad nami.
Panie, zmiłuj się.
Chryste, zmiłuj się.
Chryste, zmiłuj się nad nami. Chryste, zmiłuj się.
Panie, zmiłuj się.
Panie, zmiłuj się nad nami. Panie, zmiłuj się.
Czytanie z Księgi Powtórzonego Prawa. Mojżesz tak przemówił do ludu. Pan Bóg twój wzbudzi ci proroka spośród braci twoich, podobnego do mnie. Jego będziesz słuchał. Właśnie o to prosiłeś Pana Boga swego na Horebie, w dniu zgromadzenia. Niech więcej nie słucham głosu Pana Boga mojego i niech już nie widzę tego wielkiego ognia, abym nie umarł. I odrzekł mi Pan: dobrze powiedzieli, wzbudzę im proroka spośród ich braci, takiego jak ty, i włożę jego usta moje słowa. Będzie im mówił wszystko, co rozkażę. Jeśli ktoś nie będzie chciał słuchać moich słów wypowiedzianych w moim imieniu, ja od niego zażądam zdania sprawy. Jeśli, jeśli ktoś, je, lecz jeśli, jeśli który prorok odważy się mówić w moim imieniu, to czego mu nie rozkazałem, albo wystąpi w imieniu bogów obcych, taki jak prorok musi ponieść śmierć. Oto Słowo Boże.
Słysząc głos Pana, serc nie zatwardzajcie.
Słysząc głos Pana,
Serc nie zatwardzajcie. Przyjdźcie radośnie, śpiewajmy Panu, wznośmy okrzyki ku chwale opoki naszego zbawienia. Stańmy przed obliczem Jego z uwielbieniem, radośnie śpiewajmy Mu pieśni.
słysząc głos Pana, serc nie zatwardzajcie.
Przyjdźcie, uwielbiajmy Go, padając na twarze. Zegnijmy kolana przed Panem, który nas stworzył, albowiem On jest naszym Bogiem, A my ludem Jego pastwiska i owcami w Jego ręku.
Słysząc głos Pana,
Serc nie zatwardzajcie. Obyście dzisiaj usłyszeli głos Jego, niech nie twardnieją wasze serca jak w Meriba, jak na pustyni w dniu Masa, gdzie mnie kusili wasi ojcowie, doświadczali mnie, choć widzieli moje dzieła.
Słysząc głos Pana,
Serc nie zatwardzajcie.
Czytanie z pierwszego listu świętego Pawła Apostoła do Koryntian. Bracia, chciałbym, żebyście byli wolni od utrapień. Człowiek bezżenny troszczy się o sprawy Pana, o to, jakby się przypodobać Panu. Ten zaś, kto wstąpi w związek małżeński, zabiega o sprawy świata, o to, jakby się przypodobać żonie i doznaje rozterki. Podobnie i kobieta, niezamężna i dziewica, troszczy się o sprawy Pana, o to, by była święta i ciałem, i duchem. Ta zaś, która wyszła za mąż, zabiega o sprawy świata, o to, jakby się przypodobać mężowi. Mówię to dla waszego pożytku, nie zaś, by zostawić na was pułapkę. Po to, byście godnie i z upodobaniem trwali w przy Panu. Oto Słowo Boże.
Bogu niech będą dzięki.
Alleluja, alleluja, alleluja.
Alleluja, alleluja, alleluja.
Lud, który siedział w ciemności, ujrzał światło wielkie i mieszkańcom cienistej krainy śmierci wzeszło światło.
Umiłowani w Panu, dwa lata temu uczestniczyłem w pielgrzymce Do Medjugorje. Jedzie się tam ponad dwadzieścia godzin, więc aby jakoś zagospodarować ten czas, oprócz modlitw, śpiew, katechez, jest też taki moment, kiedy uczestnicy wyjazdu podchodzą do mikrofonu w autokarze, troszeczkę o sobie opowiadają, przedstawiają się, a także mówią o tym, dlaczego jadą. Każdy, kto podchodził, mówił o swoich duchowych potrzebach. O tym na przykład, że jedzie już dziesiąty raz, bo tam, można powiedzieć, umacnia swoją wiarę. Albo że na przykład jedzie pierwszy raz, bo słyszał, że warto tam jechać, a ja chciałbym się nawrócić. Albo niektórzy też jechaliby poprosić Maryję w jakiejś bardzo ważnej intencji. Najbardziej zaskoczyła mnie wypowiedź dwudziestoletniego Szymona, który zaznaczył, że jedzie na pielgrzymkę, ponieważ został zmuszony przez matkę, która też jechała z nami w autokarze. Ten cały wyjazd za bardzo go nie obchodzi. Nie miał wyjścia, tak to powiedział. Powiedział, nie miałem wyjścia. Podkreślił to dosadnie, żeby nie było wątpliwości. Później, kiedy rozmawiałem z matką Szymona, dowiedziałem się, że rzeczywiście no, chłopak sprawiał poważne problemy, że przestał chodzić do kościoła, wpadł w złe towarzystwo, zaczął palić marihuanę, nadużywać alkoholu, nawet już jakieś kradzieże się pojawiły. I wtedy mama postawiła mu ultimatum: albo pojedziesz ze mną do Medjugorje, albo musisz się spakować i nie chcę cię widzieć w domu. Szymon pojechał, ale nie było w nim wielkiego entuzjazmu, a nawet było widać taki bunt, bo miał taką naburmuszoną minę, a także na uszach takie wielkie słuchawki, aby podkreślić, że ja od tego wszystkiego to się odcinam. I po dziesięciu dniach, kiedy wracaliśmy do Polski, to Szymon, jak można się domyślać, zachowywał się już zupełnie inaczej. Jakby ktoś nam tego chłopaka podmienił. Rodzi się pytanie, no co się stało z Szymonem? Poprosiłem go, aby w autokarze nam opowiedział, dał takie świadectwo. Co się wydarzyło w tobie, że, no można powiedzieć, zechciałeś się zmienić, być innym człowiekiem. I wtedy powiedział nam, że wszystko zaczęło się trzeciego dnia pobytu w Medjugorje, kiedy wchodziliśmy na górę Kriżewac. To jest taka góra, gdzie po drodze są też stacje drogi krzyżowej. Wchodzi się na szczyt i przy okazji też odprawia się drogę krzyżową. I kiedy jeszcze byliśmy na samym dole, to było słychać jakieś takie no, dziwne dźwięki. Ni to człowiek, ni to zwierzę.
Co tu się dzieje? Tak się ludzie zastanawiali. Im byliśmy wyżej, tym było głośniej. W końcu przy szóstej stacji Drogi Krzyżowej, gdzie zgromadziło się mnóstwo księży, zobaczyliśmy leżącą młodą dziewczynę. Ten widok wstrząsnął Szymonem. Kiedy zobaczył jej oczy pełne nienawiści, kiedy zobaczył jej ciało wygięte w taki nienaturalny sposób, kiedy usłyszał, jaki krzyk wydobywa się z tej drobniutkiej dziewczynki, to była taka drobna, naprawdę chudziutka, drobna dziewczyna, ale jaki ryk, jaki krzyk, jakby tam cały stadion był ludzi. Wtedy Szymon zrozumiał jedno. Szatan istnieje. Jak sam powiedział, dotychczas nie traktowałem poważnie swojej wiary. Coś tam słyszałem o diable, ale to do mnie nie trafiało. Mama mówiła, żebym się nawrócił, żebym nie szedł w stronę piekła, ale dla mnie to były takie bajki. I właśnie ta opętana dziewczyna była dla mnie największą katechezą w moim życiu. Diabeł istnieje, a ja nie chcę mieć z nim nic wspólnego. Bracia i siostry, diabeł istnieje, a ja nie chcę mieć z nim nic wspólnego. To zdanie powinien powiedzieć każdy z nas jako swoiste wyznanie wiary, jako taka deklaracja walki z grzechem. Mówię o tym, ponieważ często diabeł bywa bagatelizowany, odsuwany, ignorowany, spychany niejako na margines życia religijnego, staje się wielkim nieobecnym. Leszek Kołakowski napisał książkę pod tytułem Rozmowy z diabłem. Tam opisuje w tej książce konferencję prasową diabła w Warszawie. To jest oczywiście fikcja literacka, ale ten autor wkłada w usta demona słowa dające dużo do myślenia. Przestaliście we mnie wierzyć. Oczywiście wiem o tym. Wiem o tym, a rzecz mi jest obojętna. Ale niewiara zaczyna się ode mnie. Najłatwiej porzucić diabła. Nazywacie się chrześcijanami? Chrześcijanie bez diabła? Kochani, szatan jest bardzo przebiegły. Potrafi do tego stopnia omamić człowieka, że ten nawet sobie nie zdaje sprawy, pod jakim wielkim jest jego wpływem. Dzisiejsza Ewangelia potwierdza tę smutną prawidłowość. Słyszeliśmy dokładnie przed chwilą, że Pan Jezus spotkał opętanego człowieka nie w jakiejś melinie, nie podczas grupy, w grupie bandziorów, zwyrodnialców, ale spotkał opętanego w synagodze, w świątyni, w miejscu świętym. Nikt z zebranych no nie, się tego nie spodziewał, nikt nie przeczuwał, że tu jakiś opętany jest między nami, tak? Nawet ten sam dręczony przez złego ducha był nieświadomy, jak wielkie zło w nim drzemiało, drzemało. Bo przecież gdyby świadomie się zawierzył diabłu, no to po co szedłby na modlitwę do synagogi?
Bracia i siostry, to co spotkało tego nieszczęśnika z dzisiejszej Ewangelii, to co spotkało Szymona w Medjugorje, niech będzie dla nas przestrogą, abyśmy poważnie traktowali diabła i mieli świadomość jego niszczyciel, niszczycielskiego działania. I to nie tylko pod kątem opętania, ale także naszych takich zwykłych, codziennych, życiowych decyzji. No kiedy pojawia się ta alternatywa, zgrzeszyć czy nie, wybrać dobro czy zło. Swego czasu oglądałem program w telewizji o celnikach, o ich ciężkiej pracy i opowiadali przed kamerą, że często spotykają się z takimi rozmaitymi fortelami. Wspominali na przykład, jak to ktoś chciał przemycić narkotyki w niewinnie wyglądającym bochenku chleba, albo czy jakieś papierosy, tytoń w równie niewinnie wyglądających dziecięcych laleczkach. I kiedy tak to oglądałem, tak sobie przyszła mi taka myśl, że skoro człowiek potrafi tak kombinować, aby osiągnąć swój cel, to co dopiero szatan, który przecież jest bardziej inteligentny niż człowiek. Jaką on potrafi niekiedy wprowadzić do naszej duszy kontrabandę, złe myśli, pragnienia, uczynki, też pod pozorem czegoś zdawałoby się niewinnego, mało znaczącego. Przemycić mnóstwo zła, aż po samą myśl, że diabeł wcale mi nie zagraża. A kto wie, czy on tam nawet istnieje.
Śliczna Panna, Syna kołysała, z wielkim weselem takiemu śpiewała. Li, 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 la. Moje dzieciąteczko, li, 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 la. Śliczna Paniąteczko. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Baranku
Tak niech miłość złączy nas ofiarna, jak ten kielich łączy kropel wiele. Tak nas, Chryste, w swoim złącz Kościele, jak ten chleb, co miłość złączy nas ofiarna, jak ten kielich łączy kropel wiele.
Zniżam się w pokorze i niskości swej. Wielbię Twój majestat skryty w hostii tej. Tobie dziś w ofierze serce daję swe. O, utwierdzaj wierze, Jezu, dzieci Twe. Tobie dziś w ofierze serce daję swe. O, utwierdzaj wierze, Jezu, dzieci Twe. Mylą się, o Boże, w Tobie wzrok i smak. To się im poddaje, temu wiary brak. Ja jedynie wierzyć Twej nauce chcę, że w postaci chleba utaiłeś się. Ja jedynie wierzyć Twej nauce chcę, że w postaci chleba utaiłeś się.
Ogłoszenia duszpasterskie. Wczoraj zakończyliśmy nasze wizyty duszpasterskie. Dziękujemy za okazaną życzliwość i gościnę, a także za złożone ofiary. Bóg zapłać za właśnie tą gościnność. Właściwie można powiedzieć, że na te wszystkie wizyty duszpasterskie zawsze było miło, sympatycznie, życzliwie, żadnej jakiejś takiej nieprzyjemnej sytuacji, także wszystko tak pięknie, czy też gościnnie, jakaś herbatka, drożdżóweczka, bażancik, także zawsze jakoś tak mogliśmy sobie porozmawiać, też Bóg zapłać za te wszystkie złożone ofiary. W czasie ferii nie będzie próby scholki. W tym tygodniu przeżywać będziemy dni eucharystyczne. Okazja do spowiedzi w pierwszy czwartek i pierwszy piątek miesiąca od godziny siedemnastej do osiemnastej. Odwiedzimy także naszych chorych. Ksiądz prałat w piątek, ja natomiast w sobotę. Zachęcamy do czytania prasy katolickiej. Pozostało jeszcze kilka numerów, numerów w rodzinie, a także jest nowy numer Pielgrzyma oraz Małego Pielgrzyma. Teraz po mszy świętej też będzie katecheza dla dzieci pierwszokomunijnych. Małżonków zapraszamy na spotkania małżeńskie poświęcone pielęgnowaniu więzi małżeńskiej. Odbędą się one w dniach od trzynastego do piętnastego lutego w Kolegium Marianum w Pelplinie. Szczegóły na plakacie i na stronie w w w kropka rodziny diecezji pelplińskiej kropka p l. Zapraszamy ojców na jednodniowy warsztat pod tytułem Bliżej dziecka – pełna łączność, organizowany przez środowisko Tato kropka net. Jest on organizowany, by wzmocnić ojcowskie umiejętności stawania się bohaterem dla swoich dzieci i poznać metody pogłębiania z nimi relacji. Warsztat odbędzie się dwudziestego ósmego lutego w Chojnicach. Szczegóły na w w w kropka warsztaty kropka tato kropka net. W minionym tygodniu z naszej wspólnoty parafialnej odszedł świętej pamięci Benedykt Dorszyński. Wieczny odpoczynek racz mu dać, Panie.
A światłość wiekuista niechaj mu świeci.
Dobry Jezu, a nasz Panie,
Daj mu wieczny
niech przez nieskończone miłosierdzie Boże odpoczywa w pokoju wiecznym.
Pewnie zastanawiacie się tutaj, co tu jakaś kamera się pojawiła, może tam z tyłu niekoniecznie widać, ale też jest taka inicjatywa. Pan Erdman będzie chciał raz w miesiącu kamerować dla telewizji internetowej. A co do, a propos też całego tego internetu, może też w przyszłą niedzielę trochę z tym internetem się dzieje, także w przyszłą niedzielę mam nadzieję, że jeszcze przekażemy Wam inne informacje, także to oby nam się udało wszystko do przyszłej niedzieli zrealizować. Z kalendarza liturgicznego. W poniedziałek drugiego lutego święto Ofiarowania Pańskiego. Tego dnia msze święte są według porządku niedzielnego. Przynieśmy ze sobą świece. Na mszy o godzinie osiemnastej poświęcimy świece dzieci pierwszokomunijnych. We wtorek trzeciego lutego wspomnienie świętego Błażeja, biskupa i męczennika, połączone z obrzędem błogosławieństwa świec i wiernych w chorobach gardła. W czwartek wspomnienie świętej Agaty, dziewicy i męczennicy, a w piątek wspomnienie świętych Pawła, Miki, towarzyszy męczenników z Japonii. Odmówmy modlitwę w intencji rodzin. Boże, od którego pochodzi wszelkie ojcostwo w niebie i na ziemi, spraw, aby każda rodzina na ziemi stawała się prawdziwym przybytkiem życia i miłości dla coraz to nowych pokoleń. Spraw, aby Twoja łaska kierowała myśli i uczynki małżonków ku dobru ich własnych rodzin i wszystkich rodzin na świecie. Spraw, aby młode pokolenie znajdowało w rodzinach mocne oparcie dla swego człowieczeństwa i jego rozwoju w prawdzie i miłości. Spraw, aby miłość umocniona łaską sakramentu małżeństwa okazywała się mocniejsza od wszelkich słabości i kryzysów, przez jakie nieraz przechodzą nasze rodziny. Spraw, ażeby Kościół wśród wszystkich narodów ziemi mógł owocnie spełniać swe posłannictwo w rodzinach i poprzez rodziny. Przez Chrystusa, Pana naszego. Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty.
Amen.
Idźcie w pokoju Chrystusa.
Bogu niech będą dzięki.